Zaczepiacie teraz. Zaczepiacie flagę. Zaczepiacie, zaczepiacie flagę, zaczepiacie. Ale nie brać jej teraz, nie brać. Na razie flagi. Odłożyć flagę, odłóżcie, odłóżcie flagę. Odłożyć banderę. No później to zrobimy. Zaczepiacie, równacie, cały czas równać, żeby była pięknie ułożona. Równać flagę, równać. A ona teraz pojedzie w górę. Patrzycie, jak ona idzie w górę, flaga. Przechodźcie teraz po dwie, powolutku, po dwie się ustawiać, tak? I szeroko, na długą linię, szeroko dziewczynki, szeroko, szeroko. I już w lewo. Jechać dziewczyny, jechać, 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 szybciej, szybciej za chłopakami. Jechać, jechać, dalej, jechać. I obejść się. Dwójka zaczyna, druga zaczyna, druga. Drugi, drugi zaczyna, drugi. I z powrotem, i z powrotem, z powrotem, z powrotem dziewczynki, szybciej. I teraz jedynka zaczyna, jedynka w lewo. Jedynka, nie? Odwrotnie ty, odwrotnie, jedynka. Chłopcy odnoszą, odnosić, chłopcy odnosić, a dziewczynki krążymy, krążyć. Chłopaki odnosić. Stop! Chłopaki, doszliście.